Proszę Państwa, Euro się zaczęło! Zdążyliśmy! Kilka dni przed meczem Polska-Grecja, nie hucznie, ale jednak, autostrada A2 została otwarta, cała! Dzięki niej dojedziemy do całej Europy, a może i dalej. Z drugiej strony zostały przywrócone granice. Cieszą się kibice, a i smucą się kibice, bo tuż, tuż przed Euro otworzyli ulicę. Bo tuż, tuż przed Euro zamknęli granice. Hej, koko, koko, A2 spoko, dojedziemy do Maroko. Wszyscy wyłamemy szlabany, Polacy nie chamy. Kibice też przyjechali. Nie posłuchali się opiniotwórczych telewizji, byłych piłkarzy angielskich i pozostałych kibiców zagranicznych, którzy tak śpiewają o naszym kraju. Kradną obrączki, trybuny płonące. Rasizm, który tu ponoć nie ma końca. Bo kto przyjedzie, to straci majątek. Sportowe święto i Europy zakątek. Tymczasem pierwszy mecz Polska-Grecja zakończył się remisem. O wyniku meczu Rosja-Czechy nie będę wspominał, bo w naszej sytuacji to takie ciutkę niezręczne. Kryzys grecki nas troszkę dopadł, więc no, nie jesteśmy znów taką zieloną wyspą. No, nie będę też mówił, czyja to wina. Wiadomo, czyja. <laughs> No, chłopaki dawali siebie wszystko. Wszystko. No, po prostu wszystko. W pierwszej połowie znaczy się, no. No bo druga połowa, jaka była, każdy wie.
Trener Franz nie zmienił żadnego zawodnika z własnej inicjatywy, lecz z inicjatywy sędziego, który dał czerwoną kartkę naszemu Wojtkowi. Jak się okazało, nie Szczęsnemu Wojtkowi. Na bramkę wszedł Przemysław Tytoń. Obronił greckiego karnego. No ale tak, no, podobno tytoń szkodzi zdrowiu. A jednak pomaga. I to jeszcze jak? A bramkę strzelił nasz król strzelców, Robert Lewandowski. A na trybunach prezydenci, premierzy, ministrowie, ministry. <laughs> To musiało być interesujące te reakcje pani ministry Muchy.
Którzy to nasi? A czemu ten bramkarz pali? Ten tytoń? Może trawę by zapalił? A dlaczego lewy strzelił prawą częścią głowy? Dlaczego po 45 minutach przerwali kopać?
No, już nie czepiajmy się. Wróćmy na stadion. Kibice byli 12., no po jakimś czasie 11. zawodnikiem. Ach, ta atmosfera. Mogło być lepiej jednak. Jak? Na stadionie mogła zaśpiewać Jarzębina. Moje marzenie to widok pana prezydenta i premiera, którzy śpiewają
Koko, koko, euro spoko.
Ponoć panie z Kucudzy nie zaśpiewały swojego hita ze względu na sprawy prawne. Sąd coś tam im grozi. No, ale hymn polski to mogły zaśpiewać. A jedną z pań mogła być Edyta Górniak. No teraz jeszcze dwa mecze i kibicujemy innej drużynie. No. Chociaż jak udało nam się z A2, to i wyjście z grupy nie takie straszne. Ale otwarcia turnieju nie spartoliliśmy. Cały stadion kibicuje, naszą kadrę mobilizuje. Mecz z Grekami, mecz z Czechami oraz mecz o honor z Rosjanami. Gdzie Hiszpania gra z Włochami, wszyscy boją się finału z nami. Raz jest Euro, grajmy dobrze, by wyjść z grupy, chyba że nakopią nam w buty. Jeszcze tak na koniec. Ciekawe, komu kibicowała Eleni. Od teraz pewnie tak będzie nuciła. Troszeczkę fauli, troszeczkę karnych, zagrywek kilka było też marnych. Troszeczkę kopnięć, troszeczkę goli, Szczęsnemu brakło Coca-Coli. I tak to jest. A jak będzie, to się zobaczy, aha.